Siemso, z tej strony Hexagon, no i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i jak już sami możecie zobaczyć, powrót serii Fortnite'owi Agenci, wysyłajcie zgłoszenia oraz również wejście nowej serii Fame 1v1, dlatego że jak się orientuję, Radowity nie nagrywa już tej serii. Postanowiłem kontynuować ją, tylko że na moim kanale. Mam nadzieję, że Radowity nie ma nic przeciwko temu. A tutaj wysyłajcie zgłoszenia hashtag Fortnite'owi Agenci i piszcie w komentarzach o spinach, jakie macie. A po prostu będziemy je razem wspólnie rozwiązywać. Czekajcie, bo jeszcze tutaj się coś zbugowało. O, dobra. Aha, ale tu jest sensitive, czekaj. Ojejku, jak się w CS-a grało, to teraz się tak ma. Ale tu jest sensitive. Co jest? Co? Nie zedytowało się? Nie, to nie jest. Co, coś tu wychodzi? Schodzenie z daszkiem też jeszcze wychodzi. A, kurczę. No, już mniej więcej wychodzi. Tak jak mówię, hashtag Fortnite'owi Agenci, wracamy do tego. Także kto chce wystąpić w tej serii, po prostu dajcie znać. Ja już tak naprawdę się z wami żegnam. O, jeszcze se turtla strzelę. O. No i tak jak mówię, dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Myślę, że wam się spodoba. Stawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a ja już się z wami żegnam.